Jak wygląda proces tworzenia modelu machine learningowego? Witam Was bardzo, bardzo serdecznie na kanale Niesztuczna Inteligencja. Ja jestem Magda i dzisiaj chciałabym Wam odpowiedzieć na jedno z pytań z rozmów rekrutacyjnych, które mi się trafiły. Napiszcie w komentarzach, na jakie pytania chcielibyście poznać odpowiedź, z jakimi pytaniami spotkaliście się. No i przechodząc już do konkretów. Jak przebiega proces tworzenia modelu machine learningowego? Możemy sobie wyznaczyć w nim kilka faz. Pierwsza to będzie zrozumienie biznesu, zrozumienie naszego problemu. Druga to będzie zrozumienie, jakich danych potrzebujemy, zebranie tych danych, ewentualnie wytworzenie tych danych. Trzecia to będzie budowa modelu i feature engineering, walidacja, no i wdrożenie modelu na produkcję. Więc idąc od początku, faza pierwsza, czyli zrozumienie biznesu, zrozumienie naszego problemu. Zanim w ogóle siądziemy do danych i siądziemy do pracy z danymi, do budowy modelu i tak dalej, <clears throat> trzeba zrozumieć biznes, który za tym stoi, co chcemy zrobić, jakie są wymagania dla naszego modelu, czy na przykład mamy jakieś wymagania dotyczące czasu, czy są jakieś wartości brzegowe, które są szczególnie istotne i z jakim problemem w ogóle my się mierzymy, tak? Czy to będzie problem klasyfikacji, regresji, czy wykrywania anomalii, czy szeregów czasowych, czy jeszcze jakiś inny. Więc generalnie musimy siąść z ludźmi z biznesu i zebrać wymagania funkcjonalne. Być może niekoniecznie tu można mówić o wymaganiach funkcjonalnych, ale zebrać wymagania, zrozumieć, jaki problem oni chcą rozwiązać przy użyciu tego modelu. I generalnie tutaj, jeżeli chodzi o role, które mogą wystąpić, to tak naprawdę analityk biznesowy, analityk danych, data scientist czy machine learning engineer, każda osoba tutaj jak najbardziej może brać w tym udział. Druga faza to zbieranie danych, czyli wiemy już, co mamy zrobić. I teraz patrzymy, jakie dane mamy do dyspozycji. Jakie dane na przykład mamy dostępne. Bo może się okazać, że gdzieś tam te nasze dane sobie leżą. Czasem trzeba będzie je zagregować, albo na przykład czasem trzeba będzie zacząć tworzyć agregaty. Czyli powiedzmy, mamy sobie jakieś surowe dane, chcemy, żeby nasz model działał na danych zagregowanych, więc żeby mieć aktualne dane zagregowane, to na przykład będziemy musieli tworzyć raz dziennie takie agregaty, takie data marty, żeby tutaj mieć właśnie stan, powiedzmy, na wczoraj. Też tak może być. Albo będziemy chcieli dążyć do systemów czasu rzeczywistego, gdzie dane będą nam spływać na bieżąco i nasz model będzie <clears throat> odpowiadał również na bieżąco. Więc tutaj w przypadku naszych danych będziemy właśnie się zastanawiać, jakie mamy dane, jakie dane potrzebujemy zdobyć, jak one będą potem do nas wpływać, w jakim tempie, jakie rozwiązania technologiczne powinniśmy tutaj uwzględnić. I tutaj myślę, że jest bardzo duża rola data inżynierów czy data architektów, żeby właśnie dobrze to przygotować, bo im lepiej przygotujemy ten początek, tym potem nam będzie łatwiej. Więc mamy analizę, mamy przygotowanie danych, czy też wstępne przygotowanie danych, ponieważ kolejnym krokiem może być preprocessing danych. Czyli powiedzmy, mamy już te nasze dane wybrane, wiemy, z jakich danych źródłowych będziemy korzystać. No ale potem na przykład trzeba będzie zeskalować dane, bo jedna wartość będzie miała, jedna kolumna na przykład będzie miała wartości 0,1, a druga będzie miała 10 milionów, więc żeby model nie brał automatycznie tej drugiej kolumny jako tej ważniejszej, musimy je zeskalować, żeby nasze dane miały tą samą skalę. Trzeba się będzie zastanowić, co z brakami danych. No właśnie, czy uzupełniać, czy nie uzupełniać, jeśli uzupełniać, to czym i tak dalej. Mamy skalowanie, mamy uzupełnianie, być może jakieś balansowanie danych albo inne rzeczy, które chcemy zrobić z danymi. Tutaj też będzie feature engineering, czyli inżynieria cech, czyli wydobywanie dodatkowych cech z naszych danych, tak? I jest to bardzo duży, bardzo ciekawy proces, jakie rzeczy można wyciągnąć z danych, opierając się nie tylko na tych surowych danych, które mamy. Więc tutaj jest miejsce jak najbardziej dla data inżynierów, ale też po stronie machine learning inżyniera czy data scientisty też jest dużo pracy. No i w końcu budowa modelu, czyli coś, co tygryski lubią najbardziej, czyli czy najpierw odpalenie podstawowych modeli, zebranie informacji, jak takie modele bez żadnej optymalizacji hiperparametrów sobie działają, potem wybranie na przykład najlepszego z danej grupy modelu i działanie już dalej, żeby tutaj odpowiednio dobrać hiperparametry. No i to, co jest jeszcze bardzo ważne, co powinno być w sumie przed odpaleniem pierwszego modelu, to wybranie metryki, pod którą będziemy optymalizować, ponieważ możemy sobie rozrysować bardzo dużo metryk, Ale w różnych modelach one <laughs> mogą przyjmować różne wartości. Czasem się będą różnić mniej, czasem bardziej. Więc powinniśmy się zdecydować na jedną metrykę, na którą będziemy patrzeć. Pozostałe fajnie mieć, żeby zobaczyć, jak się zmieniają, czy się zmieniają. Ewentualnie też mieć z tyłu głowy odpowiedź na pytanie, co jest najważniejsze dla biznesu. Czyli jedno to jest metryka, którą wyznaczamy, ale na przykład dla biznesu najważniejsze będzie, żebyśmy nie popełniali błędów, tak? I będziemy właśnie na to patrzeć i tak dalej. Więc właśnie metryka, budowa modelu. Mamy różne modele machine learningowe, mamy modele deep learningowe, więc tutaj możemy się bawić, szukać w zależności od tego, ile mamy czasu. No i potem kolejnym krokiem będzie wdrożenie tego modelu na produkcję, czyli mamy nasz jeden model, który daje najlepsze wyniki i wdrażamy go na produkcję. On działa produkcyjnie, przychodzą do niego jakieś dane, on nam zwraca informacje o predykcji do systemu i potem się dzieją inne rzeczy. I tutaj jest właśnie miejsce czy dla data scientistów, czy dla MLOpsów, ponieważ po tym, jak wdrożymy model na produkcję, trzeba zadbać o jego jakość, trzeba zrobić odpowiednie metryki, o monitorowanie metryk, o monitorowanie danych, o monitorowanie modelu, o wersjonowanie tych wszystkich rzeczy. Więc generalnie tutaj też jest potem bardzo dużo pracy. No i w sumie <laughs> pominęłam jeden krok, bo między wyborem modelu powinno być, a wdrożeniem na produkcję powinno być oczywiście przetestowanie go. Tak? Czyli na przykład mamy model, który działa na środowisku testowym, wpadają jakieś dane, otrzymujemy wyniki i patrzymy, jakie te wyniki są. Tutaj oczywiście jeszcze można dołożyć XAI, Explainable AI, żeby wytłumaczyć, dlaczego nasz model podejmuje taką, a nie inną decyzję. No i oczywiście, to co jest ważne, to to, że to nie jest proces liniowy. I będzie tak, że jeżeli zbudujemy model, stwierdzimy, że chcemy dołożyć jakąś cechę, okaże się, że ona jest w sumie bardzo fajna, więc można ją dołożyć już na samym początku do generowanych danych. I ten proces będzie tak krążył w kółko. Będzie taki bardzo iteracyjny, bardzo zwinny, bardzo agile'owy. Więc dziękuję Wam bardzo serdecznie za dzisiejszy film. Napiszcie, z jakimi jeszcze pytaniami rekrutacyjnymi się spotkaliście. Myślę, że będę na nie odpowiadać w formie kolejnych filmów. Nie zapomnijcie o łapce w górze i subskrypcji. No i widzimy się za tydzień.